Tamta podróż była dla mnie obietnicą czegoś wyjątkowego. Po miesiącach godzenia pracy, obowiązków domowych i małżeństwa, które zaczynało wykazywać oznaki zużycia, uczepiłam się wizji rodzinnych wakacji jak koła ratunkowego. Chciałam zacieśnić więzi, dać odpocząć głowie i być może w końcu poczuć się częścią tej rodziny, która, mimo trzech lat mojego małżeństwa z Tomaszem, nigdy tak naprawdę mnie nie przyjęła. Dotarliśmy do Zakopanego chłodnym porankiem. Niebo zasnute było niskimi chmurami, a góra w tle przykryta świeżym śniegiem. W powietrzu unosił się świąteczny nastrój, głośne śmiechy, walizki ciągnięte po podjeździe do pensjonatu. Rodzice Tomasza już tam byli, razem z jego siostrą i jej mężem. Wszyscy się śmiali, rozmawiali, wspominali dzieciństwo. A ja, ja uśmiechałam się cicho, czekając na moment, w którym będę mogła się do nich dołączyć. Ten moment nigdy nie nadszedł. Podczas kolacji pierwszego wieczoru zauważyłam pierwsze pęknięcie. Wszyscy usiedli do stołu oprócz mnie. Musiałam sama przynieść sobie dodatkowe krzesło, niemal w róg, bo nikt mnie nie uwzględnił. Menu ustalono bez mojego udziału. Tosty przelatywały nade mną. A kiedy odważyłam się wspomnieć o szlaku, który moglibyśmy przejść następnego dnia, siostra Tomasza spojrzała na mnie pustym wzrokiem, jakbym przerwała coś ważniejszego. Temat potoczył się dalej, jakbym nic nie powiedziała. Może to tylko zmęczenie po podróży, pomyślałam, starając się nie pokazać narastającego we mnie dyskomfortu. Tej nocy położyłam się obok Tomasza w ciszy. Przeglądał coś na telefonie, nieobecny, a ja gapiłam się w sufit, walcząc z chęcią płaczu. Następnego dnia wykluczenie stało się jeszcze bardziej oczywiste. Wyszli wcześnie rano na lokalny targ. Dowiedziałam się o tym dopiero po przebudzeniu, pensjonat był pusty. Żadnej wiadomości, żadnej kartki. Gdy wrócili, obładowani torbami i śmiejąc się z jakiegoś wewnętrznego żartu, Tomasz rzucił tylko, myśleliśmy, że jeszcze śpisz. Ale ja nie spałam. Byłam na nogach na długo przed ich wyjściem. Trzeciego wieczoru, podczas gry w karty w salonie, znów zostałam zignorowana. Usiadłam obok Tomasza, który ledwo zauważył moją obecność. Żarty krążyły między nimi spojrzeniami i porozumiewawczymi uśmieszkami, zawsze poza mną. Kiedy próbowałam się włączyć, jego matka, Halina, uśmiechnęła się z politowaniem i rzuciła, myślę, że ta gra może być trochę za trudna dla tych, którzy z nami nie dorastali. To był pierwszy bezpośredni cios. Uśmiechnęłam się bez pokazywania zębów i udałam, że muszę odpisać na wiadomość. Wiedziałam już, co się dzieje. To nie było przeoczenie. To była pogarda. Cicha, uprzejma, ale ostra. Poszłam do pokoju wcześniej, z gulą w gardle. Gdy Tomasz wszedł później, zapytałam wprost, dlaczego oni mnie tak traktują? Westchnął, jakby moje pytanie było niepotrzebnym ciężarem, i odpowiedział, Katarzyna, oni już tacy są. Nie robią tego złośliwie. W tamtej chwili coś się we mnie złamało.
To nie była tylko obojętność jego rodziny. To była jego bierność. Mężczyzny, z którym dzieliłam życie, który znał moje rany, moje zmagania, który widział, ile wysiłku włożyłam, by zostać zaakceptowaną. On to wiedział, a mimo to wybrał obojętność. Przełknęłam ślinę, wzięłam głęboki oddech i uśmiechnęłam się z tą spokojną pewnością kogoś, kto właśnie podjął decyzję. No świetnie. Ja też wiem, jak sobie z tym poradzić. Zmarszczył brwi, zdezorientowany. Ale nie powiedziałam już nic więcej. Ból ustąpił miejsca dziwnemu spokoju. Cichej pewności, że jeśli chcieli mnie wykluczyć, umiałam odpowiedzieć. W sposób, którego nie zapomną. Tej nocy, kiedy wszyscy spali, ja leżałam z oczami wlepionymi w sufit. Nie było już łez. Tylko plan. A rano, kiedy odkryli, co zrobiłam, ciszę zastąpiła panika. Cisza między nami tamtej nocy była cięższa niż mróz na zewnątrz. Zakopane, choć piękne pod śniegiem, wydawało się jeszcze zimniejsze wewnątrz pensjonatu, gdzie ja, niewidzialna dla tej rodziny, walczyłam z poczuciem bezwartościowości, które zżerało mnie od środka. Tomasz spał obok mnie, jakby nic się nie stało. Oddychał spokojnie, równomiernie, jakby świat był w idealnym porządku. Ja natomiast wierciłam się pod kołdrą nie z bezsenności, ale z oburzenia. W myślach powtarzałam każdy gest, każde słowo wypowiedziane lub zignorowane, każde spojrzenie, które prześlizgnęło się po mnie jak po elemencie wystroju wnętrza, może i użytecznym, ale bez znaczenia. Wstałam powoli i podeszłam do małego okna w pokoju. Szyba była zaparowana, więc przeciągnęłam palcem prostą linię przez środek, żeby móc spojrzeć w ciemność za oknem. Światła uliczne były daleko. Świat wydawał się milczący, a echo samotności wypełniało pokój. Musiałam to zrozumieć. Musiałam usłyszeć coś, co pomogłoby mi zaakceptować tę sytuację. Rano, gdy Tomasz się obudził, czekałam, aż coś powie. Przeprosi. Przyzna, że widzi, co się dzieje. Ale jedyne, co usłyszałam, to ciche dzień dobry i lekki pocałunek w czoło, ten automatyczny gest, który wykonuje się z przyzwyczajenia. Spojrzałam na niego, próbując zdusić ból, który podchodził mi do gardła jak krzyk, którego nie mogłam wypowiedzieć. Tomasz, dlaczego twoi rodzice i siostra tak mnie traktują? Co zrobiłam, żeby zasłużyć na tyle pogardy? Zanim odpowiedział, minęło kilka sekund, jakby rozważał, jak złagodzić mój ból, albo całkiem go ominąć. Katarzyna, przesadzasz. Oni tacy już są. Nie przepadają za interakcjami. Taki mają styl bycia. Jego ton sugerował, że chciał zakończyć temat jak najszybciej. Ale sposób, w jaki wypowiedział styl bycia, zranił mnie bardziej niż jakiekolwiek dosadne słowa.
Wzięłam głęboki oddech, starając się, by mój głos nie zadrżał. Widzisz, co się dzieje, Tomasz. I mimo to wybierasz milczenie. To nie kwestia wyboru, tak po prostu jest łatwiej, powiedział, spuszczając wzrok. Wtedy zrozumiałam, że problemem nie jest tylko jego rodzina. To on. Jego uciekanie w wygodę, unikanie konfliktu za wszelką cenę, nawet kosztem mnie. Nawet gdy oznaczało to zostawić mnie samą, upokorzoną, odrzuconą. Tomasz nie był złym człowiekiem. Ale jego bierność była okrutna. Wstałam z łóżka, nadal w ciszy, i podeszłam do balkonu. Lodowate powietrze uderzyło mnie w twarz, przynosząc mi jasność, jakiej nie czułam od wielu dni. Zobaczyłam siebie, żonę, uczestniczkę tej podróży, ale nieobecną w żadnym znaczeniu dla tych ludzi. Jakbym walczyła o podtrzymanie zamku zbudowanego z piasku i to w pojedynkę. W tamtej chwili przypomniałam sobie słowa mojej babci. Była silną kobietą, porzuconą przez męża, gdy była jeszcze młoda. Kiedy byłam nastolatką, powiedziała mi, miłość, o którą musisz błagać, żeby zostać zauważoną, to nie miłość. To niewola. Wtedy zrozumiałam. Byłam w niewoli. W relacji, w której miłość nie wystarczała, by zapewnić szacunek. Wróciłam do pokoju i spojrzałam na Tomasza, już zakładał kurtkę, gotowy na kolejny dzień rodzinnych atrakcji. Uśmiechnęłam się lekko. To nie był uśmiech, który rozpoznał. Ale dla mnie oznaczał początek czegoś nowego. W porządku, powiedziałam. Miłego spaceru. Zawahał się przez chwilę, jakby coś wyczuł w moim tonie. Ale jak zawsze, nie drążył. Wyszedł z pośpiesznym pocałunkiem i do zobaczenia później. Kiedy drzwi się zamknęły, pokój ogarnęła cisza. Inna niż wcześniej. To nie była już cisza udręki. To była cisza decyzji. Usiadłam na brzegu łóżka, wzięłam telefon i zaczęłam działać. Spokojnie, pewnie, z determinacją, której sama po sobie się nie spodziewałam. Nie miałam zamiaru robić scen, domagać się wyjaśnień, prosić, by mnie zaakceptowali. Jeśli ich świat nie miał dla mnie miejsca, zbuduję własny. Na ekranie otworzyłam rezerwację pensjonatu. Kilka z nich było na moje nazwisko, opłacone moją kartą. Kluczyki do wynajętego samochodu miałam w torebce. Moja walizka, już spakowana, czekała tylko na odpowiedni moment. A ten moment właśnie nadchodził. Następnego ranka obudzą się w zupełnie nowej rzeczywistości i wreszcie zrozumieją, ile kosztuje ignorowanie mnie.
To zdanie rozbrzmiewało w mojej głowie jak młot uderzający w to samo miejsce bez przerwy, nieubłaganie. Taki oni mają styl bycia. Powiedział to z naturalnością, z jaką tłumaczy się spóźnienie przez korek albo zły humor z powodu ponurej pogody. Ale te słowa miały o wiele większy ciężar. Dla Tomasza były sposobem na zakończenie rozmowy. Dla mnie były kropką kończącą długie zdanie utworzone z milczenia, przemilczeń i pogardy. Przez cały dzień, gdy dom znów wypełniały przytłumione śmiechy i głosy, ja trwałam w ciszy. Tomasz znów wyszedł z rodziną. Udawałam ból głowy, nikt nie zapytał, nikt nie nalegał. Może i lepiej. Może poczuli ulgę, że nie muszą mnie włączać w swoje plany. I wtedy, samotna w pokoju pachnącym starą drewnianą boazerią i świeżo zmienioną pościelą, zaczęłam działać. Nie z impulsu, ale z pełnej świadomości. To był moment, by odejść z tą samą elegancją, z jaką mnie ignorowano. Zaczęłam od rezerwacji. Pobyt został częściowo opłacony moją kartą, a ja miałam dostęp do konta online. Złożyłam prośbę o wcześniejsze anulowanie mojego pobytu. A ponieważ wszystkie rezerwacje były zarejestrowane na moje nazwisko, pozostałe noce również zostały objęte zmianą. Jeden klik i ich dalszy pobyt stanął pod znakiem zapytania. Następnie wysłałam uprzejmą wiadomość do kierownika pensjonatu, dziękując za gościnę i prosząc o zebranie dodatkowych kluczy, informując, że rezerwacja została zmodyfikowana z powodów osobistych. Recepcja odpowiedziała grzecznie, bez cienia podejrzeń. Potem zajęłam się wynajętym autem. Rezerwacja była na moje nazwisko, więc zgłosiłam wcześniejszy zwrot. Umówiłam się na konkretną godzinę w pobliskiej agencji. Miałam zabrać walizki i ruszyć na dworzec, skąd odjeżdżał pociąg do Krakowa. Tam mieszkała moja starsza siostra. Dwa dni wcześniej dzwoniła zaniepokojona moim milczeniem, teraz miała stać się moją bezpieczną przystanią. Podczas przygotowań moje myśli wahały się między bólem a ulgą. Nie szukałam zemsty. Szukałam godności. Chciałam, by przez choćby chwilę ta rodzina poczuła, co znaczy być pomijanym, traktowanym jak zbędny dodatek, coś, co łatwo zastąpić. Tego samego popołudnia spakowałam walizki. Każda złożona część garderoby zabierała ze sobą cząstkę żalu. Pokój stopniowo pustoszał nie tylko z rzeczy, ale z mojej obecności, mojej nadziei, mojej chęci, by tam zostać. Na biurku zostawiłam krótki liścik. Bez ironii, bez gniewu. Sama prawda. Skoro wasz styl to ignorować, mój to nie godzić się na nic mniej niż szacunek. Z wyczuciem, Katarzyna. Nie podpisałam się jako żona. Nie zostawiłam osobnej wiadomości dla Tomasza. To był list do wszystkich napisany z trzeźwością kogoś, kto już nie ma potrzeby niczego udowadniać. Zamknęłam walizkę, założyłam płaszcz i zeszłam na dół w ciszy.
W recepcji oddałam klucz z lekkim skinieniem głowy. Pracownik uśmiechnął się, nieświadomy, że właśnie był świadkiem początku prawdziwego zwrotu akcji. W drodze na dworzec moje serce wahało się między lękiem a wyzwoleniem. Część mnie pytała, czy nie przesadzam. Ale ta bardziej zraniona wiedziała, to nie była duma. To było emocjonalne przetrwanie. Pociąg odjechał punktualnie o osiemnastej dziesięć. Gdy przez okno przesuwał się biały krajobraz, łzy popłynęły nie z żalu, lecz jak oczyszczenie. Odchodziłam. A oni jeszcze o niczym nie wiedzieli. Następnego ranka, gdy Tomasz się obudzi, zacznie mnie szukać w pokoju. Może pomyśli, że zeszłam na śniadanie. Może, że jeszcze śpię. Ale już po chwili wszystko się wyjaśni, pusty pokój, zniknięte bagaże, liścik na biurku. A gdy spróbuję zrozumieć, co się wydarzyło, odkryję, że czeka ich coś więcej. Bo tego Tomasz i jego rodzina jeszcze nie wiedzieli. Prawdziwe konsekwencje mojego odejścia dopiero miały się zacząć. Słońce nie zdążyło jeszcze musnąć dachów pensjonatu, gdy Tomasz się obudził. Przeciągnął się leniwie, oczy miał wciąż ciężkie od snu i wyciągnął rękę w stronę miejsca, gdzie każdego ranka zwykle byłam. Ale napotkał tylko zimną pościel i pustkę, fizyczną, ale i głębszą, absolutną ciszę. Usiadł na łóżku, zdezorientowany. Zawołał moje imię raz. Potem drugi, głośniej. Podszedł do łazienki, uchylił drzwi, rozejrzał się. Nic. Ani śladu po mnie. Początkowo mógł pomyśleć, że jestem w jadalni albo wyszłam na krótki spacer. Ale wkrótce zrozumiał, zniknęła moja walizka. Moja szczoteczka do zębów. Mój ulubiony płaszcz, który zawsze wisiał przy wejściu. Mój zapach. Wszystko zniknęło, jakby wyparowało w ciągu jednej nocy. Wtedy zobaczył kartkę. Podniósł ją drżącymi dłońmi, przeczytał po cichu. Raz. Potem drugi. Trzeci. Słowa zdawały się nie pasować do rzeczywistości. Skoro wasz styl to ignorować, mój to nie godzić się na nic mniej niż szacunek. To było moje pismo. Mój ton. Pewny. Bez wahania. Uderzyło go to niemal fizycznie, jak cios prosto w brzuch. Katarzyna, wyszeptał, w pośpiechu zakładając buty. Zbiegł po schodach, potykając się o własne kroki. Gdy wpadł do jadalni, jego matka, Halina, piła spokojnie kawę u boku córki, Marty. Żadna z nich jeszcze nie zauważyła, że coś jest nie tak.
Mamo, widziałaś Katarzynę? Halina spojrzała na niego przelotnie i odpowiedziała chłodno, myślałam, że śpi. Nie widziałam jej od wczoraj. Tomasz położył kartkę na stole, ściskając ją mocno. Czytały szybko. Marta zmarszczyła brwi, Halina uniosła brew, jakby to była osobista zniewaga. Co za niepotrzebna histeria, skwitowała Halina, przyciągając filiżankę bliżej. Zawsze tak z nią było. Zbyt wrażliwa. Ona odeszła, szepnął Tomasz, bardziej do siebie niż do innych. Naprawdę odeszła. I wtedy nadszedł drugi cios. Zbliżył się kierownik pensjonatu, z niepewnym uśmiechem i ostrożnym tonem, panie Tomaszu, musimy porozmawiać. Doszło do automatycznego anulowania rezerwacji. Pani Katarzyna była główną osobą kontaktową, więc wszystkie powiązane pokoje zostały wycofane z systemu. Prosimy o opuszczenie ich do południa. To uderzyło w nich jak grom z jasnego nieba. Marta wypuściła widelec z dłoni. Halina zareagowała oburzeniem, to niedorzeczne. Jak ona mogła? Tomasz jednak nic nie powiedział. Wiedział, że to nie była złośliwość. To była godność. To była odpowiedź, której on sam nigdy nie odważył się udzielić. Postawa, której zabrakło jemu. A teraz czuł jej skutki, i nie tylko te praktyczne. Czuł pustkę. Próbowali się do mnie dodzwonić, ale żadne połączenie nie zostało odebrane. Wiadomości pozostały bez odpowiedzi. Zablokowałam ich numery, nie z zemsty, lecz dla ochrony. Potrzebowałam ciszy, dystansu, czasu, by się odbudować. W drodze do Krakowa patrzyłam na telefon, który wibrował bez skutku. Nie pozwoliłam sobie ulec. Znałam dobrze ten schemat, najpierw obojętność, potem niedowierzanie, a na końcu błaganie. Ale było za późno. Podczas gdy Tomasz próbował zrozumieć, wciąż oszołomiony, Halina zachowywała kamienną twarz. Ale w głębi czuła to, czego nigdy nie przyznałaby na głos, że straciła kontrolę nad kimś, kogo nigdy nie uważała za zdolną do sprzeciwu. Marta, młodsza i mniej cyniczna, zapytała brata, pójdziesz za nią? Zawahał się. Spojrzał po raz ostatni na kartkę i wyszeptał, nie wiem, czy będzie chciała mnie jeszcze zobaczyć. Ale nie wiedział jeszcze, że w Krakowie czekało ich coś znacznie większego. Bo moje odejście nie było tylko fizyczne, było deklaracją. Zerwaniem. I choć jeszcze tego nie przeczuwał, miałam przed sobą szansę, by pokazać światu wartość kogoś, kto wreszcie nauczył się mówić dość. Do Krakowa dotarłam późnym popołudniem, niosąc ze sobą więcej niż tylko podróżną walizkę. Przywiozłam lekkość kogoś, kto zrzucił z siebie cichy ciężar, ten rodzaj brzemienia, którego nie widać, ale który powoli pożera duszę od środka. Na dworcu czekała na mnie siostra, Elżbieta.
Gdy tylko wysiadłam z wagonu, podbiegła do mnie i objęła mocno, długo, jakby mnie ratowała. Jej oczy nie zadawały pytań, ale rozumiały wszystko. W tym uścisku po raz pierwszy od dawna poczułam się dostrzeżona. W kolejnych dniach spałam tak, jak nie spałam od miesięcy. Jadłam w ciszy. Spacerowałam po mroźnych ulicach miasta jak ktoś, kto na nowo uczy się istnieć, bez lęku, że zniknie wśród innych. Elżbieta słuchała mnie uważnie, a z każdym opowiedzianym szczegółem czułam, jak moja historia przestaje być tajemnicą i właśnie dlatego zaczyna tracić nad sobą władzę. Jeszcze w tym samym tygodniu otrzymałam maila od Tomasza. Był długi. Desperacka próba usprawiedliwienia swojej bierności, milczenia, tchórzostwa. Pisał, że żałuje. Prosił o szansę na rozmowę twarzą w twarz. Twierdził, że mnie kocha. Przeczytałam. W ciszy. A potem zamknęłam komputer. Bo było coś, czego nadal nie rozumiał, miłość, która nie staje w naszej obronie, gdy jesteśmy atakowani, to nie miłość. To wygoda. To obecność na pół etatu. Kilka dni później odebrałam niespodziewany telefon. Dzwoniła Marta, siostra Tomasza. Wahała się, zanim cokolwiek powiedziała, a w jej głosie po raz pierwszy nie było wyższości. Katarzyna, chciałam tylko powiedzieć, że może rzeczywiście przesadziłyśmy. Nigdy nie myślałyśmy, że naprawdę odejdziesz. Uśmiechnęłam się, choć nie mogła tego zobaczyć. Prawda była taka, że do tamtej pory nikt z nich nie przypuszczał, że potrafię zareagować, bo wierzyli, że moja grzeczność czyni mnie słabą. Że moje milczenie to uległość. Że mój szacunek wobec nich powstrzyma mnie przed odejściem. Ale to nie z relacji zrezygnowałam. Zerwałam z cyklem. Dziękuję za telefon, Marto, odpowiedziałam spokojnie. Ale nie chcę, żebyście mnie sobie wyobrażały inaczej. Chcę, żebyście widzieli mnie taką, jaka jestem. A jeśli ktoś nie potrafi tego zrobić, to nie musi mieć mnie obok. Rozłączyłam się. Nie ze złością. Z pewnością. Ostatni raz widziałam Tomasza kilka miesięcy później, podczas krótkiego, formalnego spotkania związanego z rozwodem. Był przygaszony. Próbował spojrzeć mi w oczy, ale moje patrzyły już tylko przed siebie. Życie poszło dalej. Znalazłam nowy dom, nowych przyjaciół, a co najważniejsze, odnalazłam siebie. Bez filtrów narzuconych przez rodzinę, która nigdy nie próbowała naprawdę mnie poznać. Dziś, gdy patrzę wstecz, nie czuję żalu. Czuję dumę. Bo zrozumiałam, że czasem najpotężniejszą odpowiedzią jest ciche odejście. I że szacunek, którego szukamy u innych, musi najpierw zamieszkać w nas samych. A tamta podróż? To nie był koniec. To był początek. Początek mojej wolności, mojego głosu, mojej wartości.